Halo miśki! Kilos53 z tej strony, moi kochani, 20 minut The Sims 3. Oj, czekaliście na to długo, mam nadzieję, że tak. Na wstępie powiem wam, moi kochani, że jeżeli odcinek wam się spodoba, liczę na łapkę, bo moi drodzy, kurczę, tak ostatnio tyle tych łapek, że tak się stałem zachłanny. No nic, moi drodzy, jak widzicie, Kylie czuje się całkiem dobrze, a i panienka nasza kochana Asala Karam buntowniczka czuje się jeszcze lepiej. Dobra, moi drodzy, kontynuujemy. Co my dzisiaj robimy? Dobra, słuchaj, przyjacielu Kylie, wow, wow, wow. Nieźle, mamy muzyczkę. Okej, Kylie, dobra, musisz się trochę obrócić, kochana. Nie, nie zwracaj uwagi, Anton, Anki, Aniki, spokojnie, wszystko jest po staremu. Dobra, słuchajcie, ja muszę sprawdzić harmonogram nasz, bo generalnie harmonogram <laughs> Kyla Morrisona, ale gdzie on to ma? Uczelnia. Ja mam 3 dni do egzaminów, o, bd, bd, ale plan zajęć. Czekajcie, dzisiaj jest wtorek. We wtorki mam, spoko, tylko wykład ze sztuk pięknych, na nim musimy być, moi kochani. Czyli wtorki i czwartki mamy luźne. Dobra, spokojnie. A jeszcze tylko o której chciałem sprawdzić. O której? O godzinie 12, czyli właściwie za parę godzinek. Dobra, w porządeczku. Ale bajery, ale bajery. Dobra, słuchaj, ile... Fajnie, nasza pierwsza kobieta, to jest tak zwana bohema artystyczna, moi kochani. Przybliżę wam dość to pojęcie, a przynajmniej tak jak będę mógł. Dobra, Kylie skończył malować, rysować. Nie wiem, kurczę, trochę się te FPS-y zacinają, ale myślę, że to przez tą cenzurę. Zobacz, podoba ci się? O, podoba jej się! Dokładnie, super, nie? Mogę to O, co jest Kylie? Tak, poszliśmy na uniwersytet, dobra, ale poczekajcie, bo dziwnie te FPS-y spadają, bardzo mnie to niepokoi. Ale to w sumie jest bardzo... Poczekajcie. Zaraz do was wrócę, nienawidzę czegoś takiego, nie lubię. Zaraz wracam. No dobra, miśki, no nic z tym nie poradzę chyba, no tak to już bywa. Bardzo mnie to denerwuje, co prawda, bo nie wiem, jak macie jakiś pomysł, jak temu zaradzić, to ja byłbym bardzo wdzięczny, bo to jest wkurzające. Cała gra chodzi dobrze, ale te przecinki są denerwujące, tylko z tego co ja pamiętam miałem takie problemy przez cały czas. Nic, nie będę obracał kamerą, chociaż nie, naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie to drażni, nie wiem o co chodzi, a ustawienia naprawdę mam już jedne z niższych. Wow, jest muzyczka, dobra, jest muzyczka, jest impreza, ale to mnie bardzo drażni. Dobra, Kylie, biegaj, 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 ciągle biegaj, a za nami goni, może cię go goni! Może twój sim właśnie zauważył osobistość. Jaką osobistość? Halo, halo. Czekajcie, czy to ten stary pan, o którym mowa? Nie.
Flishfluba.
Nie, to jest Che! O Boże, to jest Che! Ale on, o nie, wiecie kto to był Che? Che Guevara, moi kochani. Che Guevara, tak właściwie, no okej, dobra. Bardzo, bardzo mi się nie podoba to, że to się tak przycina. I są takie chwilowe spadki. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale trudno. Nie, nie, nie. Dobra, co ty robisz? Dobra, mamy wykład z tych sztuk pięknych, tak? Miałem sobie usiąść, dobra, w porządku. O, fajnie, będziemy mogli to obserwować, dobra. Tu są wszelkie wykłady, okej, siadam.
Barney Ibazon.
Dzień dobry.
Suso O.
Okej, dwóch śpi, dobra. O, Che Guevara z nami siadł! Ej, dzień dobry, proszę pana, jest pan buntownikiem, może zawiążemy jakąś współpracę. Socjalizm i tylko socjalizm! Chwila.
Shivato Pascamis Iskala Ibalan.
Ej, może rozmawiaj o upale? Nie bardzo. Właściwie przeszkadzaj. Przyjazne powitanie.
Oh.
Kalargi.
Nie, chwila, rób notatki, rób notatki, to się przyda.
It's Tabush Malanat.
It's tabush.
Was
O Jezus, ta pani chyba nie mówi zbyt fajnie. Ludzie śpią. O, ktoś ma pytanie. Proszę, proszę, proszę powiedzieć.
Baska Rouge.
Może ja mogę dać pytanie, mogę przeszkadzać.
Hamasuni Sasuni.
Nie, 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 to będzie złe. Aczkolwiek mogę przeszkadzać kogoś innemu.
Kalaja.
A co mogę zrobić sam? Mogę zadać jakieś pytanie? Zadaj pytanie.
Tivaroska.
No to kurde, weź udział w wykładzie, ja bym chciał najpierw.
Imsna.
Agnib.
Ej, super, mamy pytania, to jest takie kochane. No cała sala zapełniona, wszyscy się cieszą, naprawdę fajnie. Aczkolwiek z tymi przecinkami jest problem i... Nie wiem, nie wiem. Jak ruszam kamerą, dobra, wszyscy zasnęli, ale ja biorę udział w wykładzie. Halo? Proszę mi, proszę, halo, proszę, dlaczego pani nie chce... <laughs> Zgłoś, Boże, przecież ten Kylie biedny wyczerpie zaraz wszystkie swoje siły życiowe. Kobieto, bo ci zacznę przeszkadzać. Nie, to jest okropne, ona mnie ewidentnie lekceważy. Zaraz będzie miała pani taki wykład, o jakim pani nigdy nie śniła. Nie no, przyspieszmy to, bo coś mi się nie podoba. No i Kylie się zmęczył. Ja nie mogę, co z ciebie za baba. Wezmę udział w wykładzie w takim razie. No nic, babka normalnie przynudza. Kochana, przepraszam bardzo, a ja ci będę przeszkadzał. <laughs> Hehehe. Nie, ona się chyba zacięła, no ten wykład nie jest porywający, ja zaraz sam usnę, moi drodzy, no coś jest nie tak, halo. Niech pani coś mówi, jak się pani nazywa? Proszę mi podać swój stopień. Znaczy, <laughs> proszę, to, przepraszam, nie ta gra. Madeline Notel, tak? Zgłoszę to tam, gdzie trzeba, dziekanat się o tym dowie. Nienawidzę takich wykładów, zaraz pójdę sobie pograć na komputerku. Może da się jakoś ukraść ten komputer, czekajcie. Nie bardzo. Musimy podpieprzyć tego laptopa, nie myślcie sobie, że ja zapomniałem o tym. Ale, tu są jeszcze jakieś laptopy. Nie, tu są jakieś komputery, tu są... Sporządź wykres, stwórz grafikę konceptualną. Nakreśl ideę. O, to będzie kochane. Potem po wykładzie nakreślimy ideę, aczkolwiek ta kobieta chyba przesadza. Zaraz, zaraz się to skończy, a może... Nie no, to jest takie, to jest z kategorii jak wygląda wykład na uniwersytetach. To jest wypisz, wymaluj, moi kochani. No bierz ten udział. Dobra, koniec chyba. Dziękujemy pani za udział. Żaden do akademika, kochany, ty musisz tu nakreślić ideę, wielki myślicielu, filozofię. Niech nas ktoś tutaj... No, dobra. Nakreśl ideę. Denerwuje mnie ta muzyka. O, ho, ho, maskotka! Maskotka jest chyba... Nie, maskotka jest kujonem. Dobra, trudno. Ciekawe, czy ja mogę zostać maskotką. Dobra, idę gdzie trzeba iść. A co to za kobieta? Mila Gr... Ale ona też jest kujonem albo osobistością. Teraz nie pamiętam właściwie. Drażni mnie to, że to się tak, moi kochani, przycina wtedy, kiedy on chodzi. Nie wiem, poradźcie mi coś, bo ja nie wytrzymam z tym.
Dobra, nakreśl tej D, zobaczymy, jak mu to pójdzie. Tak, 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 tak. Co? A, mogę potem przeprowadzić prezentację. Trudno. W takim razie wracamy do domu, bo już dzisiaj... O, tutaj jakiś... O, ho, ho, mój Boże. I tak czy owak, my wracamy do domu, moi kochani, bo jeszcze trzeba się z tą naszą kochaną kobietą zapoznać jakoś, wiecie, bo nie znalazłem tu nikogo bardziej atrakcyjnego od niej póki co, także zobaczymy. Zaprasza sama Kilona na zbliżającą się imprezę z beczką soku. O której? 20:20. Będę tam! Imprezka! To co lubię! Dobra, moi kochani, wieczorem imprezka. Mamy raptem 5 godzin na przygotowanie. Ja chciałbym się trochę... Nie wiem, chciałbym trochę pograć na fortepianie. To by było fajne. Ej, to mi się podoba, ten widok z oczu Kyla. Tak sobie biega chłopaczyna. Dobra, przyspieszmy trochę Kylie. Ale on zapyla, ale on zapyla, ale on zapyla, ale on zapyla! Jesteś już? Jestem już? Jestem już! Dobra, Kylie jest już. Okej, Oskar, czy my mamy jakąś pocztę może? O, jest poczta. Zajrzyj na ogłoszenia o pracę. Nie, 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 to nas nie interesuje, broń Boże. Aczkolwiek, no nie wiem, dobra, czekajcie. Ja nie chcę tej muzyki. Kto to włączył? Tak mnie to drażni. Nie wiem jeszcze, gdzie to jest. Nikt tutaj nie dba o prąd, oprócz mnie. Trzeba to wyłączyć. Słuchaj, o, Kylie co on chce? Ćwicz szkicowanie. To mnie jak najbardziej pasuje, ale... To chyba na górze. Kto robi imprezę? Wow, tu widzę się ostro dzieje. Puszczone na maksa. Dziękuję bardzo. Koniec. Co? Co tutaj gawędzi ze mną? Nie gawędzi jak lubi, ale ja bym chciał wyłączyć tę cholerę muzyczkę. Bo mi się to nie podoba. Na górze? Tu jest wyłączone. Tu jest! Cisza! Czekajcie. Bo my cierpimy właściwie na niedobór pieniędzy, moi kochani. Bardzo popularna choroba. Nie! Zabrali laptopa! Dobra, trudno. Jak go ktoś odstawi, to wiecie, hyc w łapę i uciekamy. Dobra, co jest, kurde? Słuchaj, ty jesteś też bunkownik. Darek Khan. Słuchaj, może no, romantyczne to nie bardzo, aczkolwiek... Co on robi? Czy on go pogilgota? A, dobra, już myślałem, że go pogilgota. No co, jestem buntownikiem, lubię straszyć ludzi. Dobra. O, czekaj, czekaj, odbierz. Kto to? <gasps> Alfred! Alfred był ostatnio z nami na imprezce, super, może pójdzie na nią. No pewnie, że chce pogawędzić. Alfred, byku, no co ty, nie pamiętasz mnie? Czekajcie, poszukam gdzieś naszej Tamary, Kalary, Parary, czy jak ona się nazywa? Pamala, Tarara, Paralara. Najważniejsze to jest nasza bohema, aczkolwiek kurde bele, moi kochani... No nie mam tu fortepianu żadnego, to mnie niepokoi, a chciałbym jednak coś takiego mieć. Dobra, fajnie, fajnie się z tobą Alfred gawędzi, ale ja... Jak uniknąć betonowych butów? Czy ja to przeczytałem? Nie bardzo. Dietetyczna ta, Zośka, latający dysk. To się sprzeda, nic się nie martwcie, moi kochani. Nic tutaj, co jest lepsze, pióro czy ołówek.
Ucz się tej książki. Dobra, to może być całkiem, całkiem pouczające. Dobra, słuchaj, ale Kylie, idź no gdzieś do jakiejś fajnej, fajnej miejscówki. No, do kuchni może być, pewnie kuchnia zawsze w porządku. Albo tutaj do naszej przyjaciółki i zacznij czytać. Fuj, brudny talerz, kto tego nie wymył? Gofry, goddamn. Czy ja nie jadłem rano gofrów? <laughs> No sam nie wiem. Dobra, moi kochani, dzisiaj trochę nużąco, ale no cóż, cóż poradzić, trzeba się uczyć, takie studia, no. Ja to przyspieszę, moi kochani. Nauczy się tego i będzie w porządku. Nauczył się, tak? Właśnie miał swoje pierwsze spotkanie z wampirem. God damn it, wampirze, odwal się ode mnie. Chociaż jesteś całkiem zabawna, Tiffany.
Nani Rock.
Nie lubisz talerzy? O, przykro mi, to sobie wynieś. Ucz się normalnie, ucz się ciężko. Nie ma obijania się, ucz się ciężko, ucz się ciężko.
Ulush Nushada.
Co prawda stres zaraz będzie nam podskoczy, ale... Czekajcie, jakie mamy potrzeby, bo o tym... O, god damn it, będziemy śmierdzić zaraz. Kochaniutki, zostaw no to proszę cię na moment i weź coś zjedz. Albo nie, najpierw pęcherzyk i higiena, moi drodzy, bo to jest zawsze podstawa każdego człowieka. Bo o 20 impreza, a my musimy być wypicowani, wyglancowani, żeby potem zrobić ten... Wyzwanie dla tych gości, dla tych, do których chcemy przynależeć, moi kochani. Nic takiego nie pij, napój gazowany źle działa na żołądek. Pamiętaj o tym, Kylie, pamiętaj. Dobra, tutaj jest chyba jakiś kibelek, mam nadzieję, że nie damski, aczkolwiek no się zobaczy. Prysznic, szybciuleko, szybciuleko i użyć klopa. Albo nie, bo to jest klop dla dziewczyn, no żyjemy jak prawdziwy facet. Wow, ktoś nie spuścił wody, goddammit, brudasy jedne. Słuchajcie, moi kochani, taka moja mała dygresja. Nie zapominajcie o łapce, jeżeli wam się dotąd podobało, dajcie już teraz. Nie, dobra, to jest zbyt żałosne. Tak trzeba, chciałem przypomnieć, taka mała dygresja. Ja bardzo dużo teraz grywam na Simsy Free Play na telefon, Free Play na telefonie i serdecznie polecam. Naprawdę fajna gierka, jest za darmo na każdy właściwie i na iOS, i na Android, i na Windows Phone, jak w moim przypadku. Naprawdę, naprawdę fajna, fajna, fajna aplikacja. Co prawda jedyny jej minus to jest taki, że tam czas jest rzeczywisty, ale można się fajnie pobawić i ma bardzo dużo opcji, jeżeli chodzi o budowanie przede wszystkim. Także dla fanów Simsów zapraszam. To można pobrać bodajże przez stronę z Facebooka, będzie w porządku. Ashley Desoro, odbierz SMS-a od tej osoby. Dobra, cicho, spokojnie, nie płacz. Kto to jest? Alfred? Nie, Anoki. Anoki, ty draniu. Odbierz SMS-a w każdym razie, a potem użyj. Co to za SMS? O! Impreza! No tak! Dobra, już idziemy. Na które Kyle zaczyna się za godzinę. Weź udział w przyjęciu i trudno. Wysiusiamy się, jesteśmy zmęczeni jak... Trudno. Dobra, trudno nam. Wybawimy się tak, że po prostu spadniemy, opadniemy z sił, ale trudno. Jeszcze się załatwię i ruszamy. Kyluś, lecimy. Lecimy na ten Szczecin, trzeba trochę przyspieszyć, bo imprezka będzie trwała i na imprezę będzie grubo i będzie grubo. Może jakiś całus, no nie wiem. Przecież nasz pierwszy całus jeszcze chyba nie było pierwszego całusa, nie wiem, zobaczymy. Maria cały czas na mnie krzyczy, że jej tutaj nie zaimplementowałem, ale wiecie co, kochani, no nie wiem, może szczęście nam dopisze i poznamy kogoś bardzo podobnego do Marii. Zobaczymy, <laughs> żeby tego nie słyszała. Dobra, <laughs> nie no, żartuję oczywiście, kocham tę moją ukochaną dziewczyneczkę. Dobra, gdzie ty jedziesz, Kylie? Ten rower mnie przeraża. O, dobra, jesteśmy. Okej, wow, aż się obkręciło. <gasps> Czyżby to imprezka w domu akademickim? Kyle dowiaduje się, że Ashley jest bogaczem. Wow, czy to jest jej dom? Byłoby śmiesznie.
Okej, siemaneczko, czy ja się... Czekaj, Kylie, nie wchodź tam jak taki... Przebierz się. Zmień strój, chłopaku. Bo zaraz nas wyproszą. Strój wizytowy, bo tutaj było obowiązkowe. Dobra. O, jestem gotowy. Słuchaj, okej, wchodzimy. Jestem śpiący, co prawda, ale trudno. Dzień dobry! Wow. Mangi? Maxi? Magl? Bretoński? Brotoński? Czy to ty? Skąd ty masz takie pary, draniu?
Ebaji.
Trochę mu ziewnął. Dobra, Ewedzi, Ewedzi, ale co to za impreza? Okej, jest brzydko, może to posprzątamy.
Waga. Or to Plurbla.
Ja bym chciał tu na dół iść i tutaj... O! Dobra, idziemy. Kylie, dawaj tutaj na dół. Zmień głośność na głośną. I weźmy jakąś fajną stację. Nie, nie przewiń, ale przełącz na. Dobra, co my tu mamy? Geek rock, hip-hop, lokalna, country soul, muzyka własna. A może spróbujmy autorską? Taniec. Cichaj, Boba, Kylie, nic się nie dzieje. No fajna muzyczka. A czemu on się rozebrał nago? Boże, co za ludzie! Wow, tu wszyscy są nago, nieźle. Za dużo się tu dzieje, moi kochani, w tym studenckim życiu. Nie wiem, nie wiem, nie wiem sam. Biegają na golasa te cholerny, no wszyscy... To dobra, Kylie, nie bądź gorszy, no. Nie. Wow, czy to jest jakaś impreza dla nudystów? Dobra, super. Kylie, kończ taniec, jesteśmy nie do tego. Biegamy na golasa. Woohoo! Ale jaja, dobra. No, impreza dla nudystów zawsze w porządku. Okej, Kylie, wcale nie masz mniejszego. Uhu, jestem goły. <laughs> Dziewczyny, patrzcie. Zrobiła mi zdjęcie! Goddammit, Kylie, chowaj, chowaj go, chowaj go, Kylie. Ej, chyba się jej spodobałem. Dobra, ziewnęła. <laughs> Nie, to pewnie wiecie. Ale bym go zmieściła, <laughs> Boże, jestem okropny. Dobra, moi drodzy, zobaczymy. Uhu! Nie, co ty, Kylie? Boże, wszyscy... Zimno chyba trochę, Kylie, nie? Uhu! Jestem Kyle Morrison i jestem zawodowym nudystą. Dobra, koniec już tego, Kyluś. Wracaj do siebie i znaczy wracaj tutaj i zobaczmy. To jest chyba dom jakiegoś wielkiego bogacza, tak? Wszyscy biegają tu nago. No dobra, no bywa i tak. Aczkolwiek średnio mi się ta impreza podoba. Wracamy do domu, moi kochani. Te imprezy są drętwe, nie wiem. Liczyłem na coś więcej, naprawdę. Myślałem, że... Nie wiem, że to będzie bardziej poukładane. Simsy 2 wydaje mi się pod tym względem lepsze. Średnia impreza nie była nic takiego. Zaimponować, ja ci dam imponować, co ty. Bądź sobą. Zaprzyjaźnić się z wampirem nigdy. Tiffany nigdy. Never, ale tatuaż bardzo chętnie. Dobra, wraca na rowerze. Mam nadzieję, że się nie kipnie do rowu przez pijaństwo i przez to, że jest znużony. Aczkolwiek klatki się unormowały, także odpukać. Wracam do domu pijany. Dobrze, że jadę prosto, właściwie aż za prosto. To mogłoby budzić podejrzenia wśród policji. Wybuch pożaru? Wybuch pożaru? God damn it. Jak to pożar? Pożal się Boże, a nie pożar.
O cholewcia. Kylie, gdzie ty jesteś? Biegiem, Kylie, szybko, sprawdź ten pożar! Co się dzieje? Jaki pożar? Czyżby znowu Kylie's on fire i to nie z naszej przyczyny? Pewnie Alfred to podpalił, albo Tamala. Czy Tamala nic się nie stało? Pożar w akademiku. Szybko, Boże, ile się dzieje? Szybko. Co się dzieje? Na górze? Boże! To mój dom! To mój pokój! Gaś płomienie, to mój pokój się pali! Kto normalny odpala piecyk? Aha, to ja. Nie piecyk. Aha, dobra, trudno. Gaś płomienie! Dzwońcie na straż pożarną! Boże, dlaczego ja jestem jakimś cholernym piromanem w świecie gry? Gaś płomienie! To nasze miejsce pracy! Ale jaja, żeby się nie spalił. Nie, poradzi sobie na pewno. God damn it, wiedziałem, że to zły pomysł rozpalać w kominku. Że też nie wpadłem na to wcześniej. Dobrze, będzie w porządku. A może mi ktoś pomoże? Tamala! Tamala, dzwoń po rodziców! O, oni się o Boże, zaklinowali się. Ej, oni się chyba lubią. Oni się chyba lubią. Ale co tutaj się dzieje, moi kochani? Oni się też chyba lubią. A ta w koszuli nocnej, nieźle. Ludzie się panikują chyba, zamknęli. O, Tamala, do ciebie zaraz przyjdę. A z kim ty tu jesteś? O, z jakimś murzynem, mam nadzieję. A to, dobra. Jak murzyn, to nie ma sprawy. Ale bez oczywiście żadnych skojarzeń. Dobra, okej. Wszystko w porządku. <laughs> Nic się nie stało, domownicy. Trochę mi się domek spalił, ale jest okej, no. Nie ma problemu. Najmniejszego. Nieźle, moi kochani. Dobra. O! 4000! Za ubezpieczenie! Moi kochani, od dziś będę palił każdy dom. Dobra, wygaś. <laughs> Wygaś. I słuchajcie, czy my to jakoś przeprowadź bitwę? Nie. No trudno, będziemy mieli podpalony Okej, lasek już raczej nie zaprosimy. Mój błąd. Trudno, wygaś te płomienie i idź spać. Bo trzeba... No bo tak. A potem rano może jak jeszcze starczy nam czasu, to zaprosimy kogoś do siebie. Okej, jutro o 12 i do 14, to średnio. Nie. Tak. Nie. Tak. Nie. Tak. Od 8 do 10, od 12 do 14. Cały dzień zawalony egzaminami. Już mi się zbrzydły te studia. Wracam do domu za niedługo. Dobrze, że Tamala tu jest. A, Murzyn przyszedł do niej. Okej, my śpimy w każdym razie, bo jesteśmy śpiący jak stary koń. Nie wiem, kochani, słuchajcie, taka prośba do mnie, znaczy... Goddammit. Taka prośba do was. Jeżeli znacie jakieś fajne mody do Simsów, które mogłyby ulepszyć jakoś wygląd albo dodać coś nowego, tylko niezbyt taki jakby to powiedzieć, kiczowaty sposób. B, jeżeli w jakiś sposób będzie można te, no nie wiem, ograniczyć te ich potrzeby, żeby tak szybko nie musieli, żeby to nie spadało, no żebym się coś tak mógł porobić częściej, bo to takie, macie rację, nużące jest dość oglądanie, jak Kylie śpi. Ej, co on, to wstałeś już? Co się dzieje, Kyluś? Co się dzieje? Aha, dobra, rozumiem, idziemy do ukochanej. Dobra, wstaliśmy rano i myślę sobie tak, kurde, wow, to nie tutaj oni mieszkają. Gdzie ona mieszka w każdym razie, w takim razie? Tamala! Jesteśmy głodni. Co to jedz? Weź talerz? Fuj, ktoś coś ugotował? Kylie, tylko wiesz, że jak ktoś nic nie ugotował... Nie, ktoś coś ugotował, tak? Tak. Nie, zepsute gofry, tego nie bierz. Jak to przetwórz? Nie chcę przetworzyć. Weź udział w zajęciach, ale jest szósta. Tyle dwa do egzaminów końcowych. Wow, to będzie niezłe. To będzie wyzwanie, moi kochani. Tak czy owak, zezryj to, przeca my mamy dopiero... Przeca my mamy dopiero te egzaminy za 2 godziny, bo na 8, więc ty musisz coś jeszcze zjeść. Biegiem, Kylie, my jesteśmy znowu w piżamie. God damn it, ten nasz kiczowy, ten imprezowy styl życia nie popłaca. Zeżryj gofry na spokojnie, potem na zajęcia. Co on to chce kupić? Wanna po moim trupie! Chociaż dostaliśmy tyle hajsu od tego ubezpieczyciela. Nieźle, moi kochani. Przyjechałem z niczym i wyjadę <laughs> z laptopem to raz, dwa, z 4000. Jutro podpalamy następne rzeczy. No tak, tak. Ale czekajcie, bo trzeba już ten plan zajęć. Budynek... Nie, czekajcie. Gdzie ja tu mam iść? Tu? Nie. Tu? Nie. A może tu? Nie. Tu? Nie. Fortepian, kontrabas, perkusja, pozuj nago, a może po prostu weźmiesz udział w zajęciach? Gdzie ja mam przyjść? No, Akademia Naukowa, a to nie. Akademia, a to nie. A to nie, ale tutaj to jest to. Weź udział, odwiedź uczelnię artystyczną? Nie, czekajcie, muszę sprawdzić plany zajęć. Słuchaj, chłopaku, budynek nie. Akademia Sztuki Tomasza. Emocje jazzu. Mam nadzieję, że zdążymy. Cicho. To nie jest takie proste. Emocje jazzu. No tak, tak, będzie okej. Dobra, ruszaj, Kajluś. Do zmywary jeszcze zdąży wrzucić, no i na 8, no trochę się spóźnimy, ale co to, taki studencki los, no. Dobra, Kajluś, bieguśkiem. Szybko, Kylie!
No, dobra, okej, chyba to jest to. Także ruszamy na tą... O, już jesteśmy, super, to jest tak zwana szybka podróż. Ruszamy i... Nie, czekajcie, ja tu po prostu wszedłem. God damn it, już jest 9:00. Boże, kochany, chyba kolejny... Tu jest! God damn it! O Boże, trochę się spóźniliśmy, ale co się odlecę, to nie uciecę. Nadrobimy to bardzo, bardzo, bardzo ciężką pracą i będziemy harować jak za trzech i wszystko się nam powiedzie. Ja jeszcze dodaję 2 minuty gratisowo, bo mi się tak dobrze nagrywa, tak dobrze nagrywa. Dobra, udało mi się zaliczyć to i teraz tak, mamy chwilkę, żeby wrócić do domu, wysiusiać się, umyć i wziąć kawę i iść na następne zajęcia, także będzie śmiesznie. Lecim szybko, lecim szybko, moi kochani, ale ten los studenta jest przerąbany, tylko wiecie co, no jak już tu jesteśmy, to no boję się, że jednak cały czas spada w dół. Powinniśmy tak. Muszę przystąpić do egzaminów. Udział w zajęciach, no to na razie dajemy radę, chociaż jedno opuściliśmy, a drugie do połowy. Musimy się uczyć z tego podręcznika, o którym nam dali. Czekajcie, weź udział w zajęciach. Aha, dobra, to tyle, <laughs> jeżeli chodzi o nasz powrót do domu i siusiu. Weź udział w zajęciach, Kylie. No trudno, ale ledwo wróciliśmy. Taki los studenta, moi kochani, to nie jest tak łatwo, że idziecie na studia i się opieprzacie. No nie ma. Są wykłady, trzeba chodzić. Tak już bywa. Dobra, w każdym razie. O, kto to jest? Czekajcie, czy ja z nią już nie... Tiffany Rich. Bardzo urokliwa kobieta. A kłócą się z kimś, dobra. Słuchaj, pracuj ciężko, myślę, że będzie w porządku. Podlizuj się profesorowi. To potem.
Ishtiba. Rekinzorgi Pujadin
Ale spodziewałem się czegoś więcej po tych Simsach, moi kochani. Swoją drogą bardziej mi się podobała dwójka chyba. Można było nawet napisać pracę maturalną i myślę, że do nich też wrócimy w długim, niedalekim czasie. W samym centrum miasta... B, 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 b. Czy t, d, b, d, b, d, b? Nie, nie chcę. Co to jest aneks? Aha, tak i stadion to takie jakieś sportowe, tak? Dobra. Zaczyna swoje pierwsze zajęcia tego dnia. Da, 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 da. Dobra, podlizuj się temu profesorowi troszkę, Kyluś. Tak gdzieś do 12. Może nas polubi i da nam piątkę.
Pushta de
No 12, okej. Teraz pracuj ciężko. Do 13:30. Trochę stresu idzie, ale trudno. Potem się coś zrobi, żeby to zmniejszyć. Albo do 13. Potem plotkuj ze znajomymi, żeby nam trochę towarzystwo podskoczyło. Potem, no wyluzuj troszkę. Czy ja mogę tu odespać? Mogę spać, dobra, Bogu dzięki. Odeśpij trochę. Dobra, tyle. Pod koniec trochę przyspaliśmy. I tak, moi kochani, kończy się kolejny dzień Kyla Morrisona. Mam nadzieję, że wam się podobało, moi kochani. Następnym razem przystąpimy już... No nie wiem, postaram się coś z tą Tamalą ogarnąć i będziemy musieli ćwiczyć te rysunki, bo jednak przychodzą te egzaminy końcowe, a jak egzaminy końcowe, to już się kończy semestr i wracamy do domu niestety, więc tyle z naszego studenckiego życia. Wrócimy tu jeszcze, jak zdobędziemy trochę więcej pieniędzy, ale myślę, że będziemy już bardziej przygotowani do pracy.